Za chwilę będziemy mogli też złożyć nasze znicze, nasze światło. Zrobiło się bardzo modlitewnie, bardzo refleksyjnie. Taka chwila głębokiej zadumy. Chcę Wam bardzo podziękować za to, że jesteście. Dziękuję Wam za świadectwo Waszej wiary. Wzruszające jest to, jak ktoś tu w czasie naszej całej modlitwy jest na kolanach. Za takie świadectwa bardzo dziękujemy. Tak myśląc, modląc się, gdzieś głęboko mojego serca dotykało to, co papież powiedział w ostatnich dniach przed swoją śmiercią. Jak się dowiedział, że są ludzie na placu i się modlą, to powiedział: całe wasze życie was szukałem, a teraz wy przyszliście do mnie. I w jakimś stopniu te słowa, one są żywe i one wypełniają się tutaj. Papież nas szukał, każdego z nas szukał, łowił swoim słowem. I my dzisiaj przyszliśmy i mówimy: Ojcze Święty, pamiętamy o Tobie, bardzo Cię kochamy, a Ty wstawiaj się za nami, bo nasze serca są pełne próśb i błagania. Tyle spraw, które Ci szepczemy nieustannie. Jesteś blisko Pana Jezusa. Wsłuchuj się w nasze prośby i przychodź nam z pomocą. A my chcemy ponieść to, co nam powiedziałeś. Chcemy żyć według Twojej nauki. Dziękujemy Ci za te słowa o Westerplatte. Każdy ma swoje Westerplatte. Każdy musi walczyć. I chcemy podjąć tę walkę, aby żyć tak, jak nas uczyłeś. Wstawiaj się w niebie za nami wszystkimi. A my o Tobie pamiętamy i Ciebie bardzo kochamy.
Wstawiaj się Ojca w niebie, w tym błogosławieństwie, którego razem chcę udzielić. I jeszcze bardzo dziękuję tutaj śpiewającym za ten piękny program modlitewno-muzyczny i za modlitwę, i za śpiewy. Pięknie, że jesteście. Bardzo Wam dziękuję.